Siemaneczko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Roadcrafta. Dzisiaj jedziemy zawieźć ten nasz transport nieszczęsny do wieży. W sensie może nie tyle nieszczęsny, co po prostu musiałem przyjechać tutaj drugim dźwigiem, żeby to załadować, nie? Bo niestety się okazuje, że te sobie nie dają rady podnieść płyty betonowej, a szkoda. Mogłoby wtedy być tak pięknie. No ale nie można mieć wszystkiego, nie? Dobra. Jedziemy to zawieźć, tylko naszym słabo skrętnym pojazdem, co nie jest tak takie proste. Bo jednakowoż jazda tym jest dość upierdliwa. Głównie właśnie dlatego, że to nie umie skręcać. Niby ma tę skrętną oś, ale jeszcze... Nie oś, czekajcie, jak to się nazywa? Ten skrętny dyszel? Nie wiem, jak to się mówi na to. Ale no tak jak mówię, ciężko się tym bardzo jedzie. No jaka jeszcze ten gałgan musi jechać akurat. No jedź, jedź, typie. Dobra, minie, minęliśmy się z jednym, jest dobrze. Teraz tylko przejechać przez złomowisko i będzie z główki. Okej. Czy tam coś jedzie przed nami? Chyba nie. Więc będzie fajnie. Tę misję ogarniemy. No kupiłem to drzewo jak coś i tę jedną betonową płytę, bo mówię, może i bym mógł to zrobić bez, ale czy mi się chce? O i znowu ten. Ale tak jak mówię, czy mi się chce z tym bawić? Niby bym mógł, ale czy jest sens, skoro mogę to kupić za kasę? No niby kosztowało mnie to około sześć tysięcy wszystko, ale tak jak mówię, nie odczuję tego aż tak bardzo, bo większość pojazdów i tak mamy dostępnych. Patrzcie, co tu jest. Widzicie to? Widzicie tę zabaweczkę? Trzeba ją zabrać. Ja sobie ją muszę tu oznaczyć, czekajcie. Ja chcę tę zabawkę, nie ma innej opcji. Dobra, jak, jak to się oznaczało? Pod T. Dobra i dobra, może być. Idealnie. I będzie dziesięć tysięcy, widzowie, no to wiadomo, trzeba to zebrać, nie? To jest gdzie? W tamtą stronę, tak? Jeżeli się nie mylę. Tylko im tu wyjadę, bo zaraz we mnie wjadą. Gdzie to się, kurde, cofa w te i tu? Chyba to tu było. Tak mi się kojarzy. Dobrze mówię? Yy, chyba źle. Jednak tą trasą. Nie wiem. Ja myślałem, że to tam. A może my tam skróciliśmy? Kurczę, nie pamiętam teraz. Pojedziemy tą, zobaczymy, gdzie wyjedziemy i tyle.
To ma szerokie opony, więc to się nie utopi. Jedynie ten plus jego. Ogromny, ale nadal. Mogłaby to być szczerze trochę większa kustomizacja, no ale... Że oni chcieli tę grę zrobić prostą, żeby nowych graczy przyciągnąć, to ja to rozumiem, nie? Ale no... Brakuje mi tej kustomizacji postaci, e, postaci, pojazdów. Chciałbym, żeby choć trochę dało się zmieniać na przykład opony, si-, bo silnik to, to już mówię, no trochę by mogło być trudniejsze dla niektórych, no ale... Chociaż trochę wyglądu, może pojazdów, może coś, no bo tak to tylko możemy lakier zmienić, a poza lakierem to tak niewiele, no. Nie wiem, takie moje przemyślenia osobiste, może to są przesadzone, może nie. Zobaczymy, co kolejne update'y przyniosą. Tam chyba spostowałem ostatnio też z tego, z tego, co nam, jak to, road, jak to się nazywa? Kurczę, zapomniałem nazwy. No w skrócie z tego, co tam wypuścili na najbliższe miesiące twórcy, nie? To, że mamy dostać nowe pojazdy, jakieś tam nowe D L C z czasem, ale to chyba tam już we wrześniu. I takie tam mniejsze usprawnienia gry, jak właśnie hard mode, czy tam photo mode. Chyba te rzeczy. No. Teraz mamy wszystko dostarczone, mapa. Co ja mam zrobić? Cele. Potwierdź. Bijemy? Tak, mamy siódmy poziom.
Good job collecting all those resources. I'm sure they'll all be properly used in construction and not end up in a dump somewhere. Well, you've got enough for us to exchange for brand spanking new tower parts, which is all that matters. All that's left is to send them to H Q in a convoy. Should be easy, right?
No, czy konwój jest prosty? Nie wiem. Zobaczymy. Oby był. Ten sobie puścimy. No i widzicie? I o tym kurde mówię. No, co ja przepraszam bardzo, co tu jest nie tak, że one się tam kurde blokują? Tam nic nie ma. Nie rozumiem tego, naprawdę. Ja nie wiem, czy ja coś kurde źle robię, czy co. O, to jest trudny konwój, bo na czerwono. A dość tani, o dziwo. A gdzie ja mam tym jechać? Że do tunelu? I to jest trudne? Dobra, gdzie jest haczyk? Ja się pytam, gdzie jest haczyk? To nie może tak być, że to jest tak pro-, proste. Na pewno jest gdzieś haczyk, co nie? To, to, to jest pewne. Nie może być tak, że dali kurde konwój na czerwono, a tu jest jazda po asfalcie.
A no właśnie, o tym mówiłem. Tak jak się spodziewałem, to nie będzie aż takie proste. Dobra, czy jak ja to wyłączę, to to się wyłączy, tak? I teraz anulujmy trasę, żeby mi trasa się zapisała, ok. Czyli jednak musimy zrobić most. Myślę, jakby było lepiej ten most zrobić, ale chyba najwygodniej nam będzie zrobić go z drewna, bo jest tańsze niż z tych płyt betonowych, bo tu nigdzie chyba płyt nie ma, co? Nawet jeżeli to nie mam mula. Szkoda, że drewna więcej nie wyjąłem, wiecie? Przydałoby się. Ale dobra, to skraftujmy ten most. Yy, mosty. Nie no, chyba ten zwykły. Dobra, to będzie gdzieś o tutaj. I kończy... Kurde, i teraz nie wiem, gdzie on się ma kończyć. Czy tu, czy tu? Tak będzie pięć kłód. A, chwila. Też pięć. A jak zrobimy na samym brzeżku? O, na przykład. Tak to nie. Nie, dobra, i tak jest pięć i tak, ale chyba będzie git. Tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra. Czyli potrzebujemy pięć kłód aż. Bierzemy nasz niezawodny traktor i musimy nim wrócić tam, skąd przyjechaliśmy. Chyba, tak. Dobra, więc wycofajmy sobie elegancko. To ma bardzo wolny wsteczny swoją drogą. Ja nie wiem, kto temu dał wsteczny, ale ja cię kręcę. Wycofać z tym to jest tragedia. No dobra, ale to dwie zabawki na mapie znaleźliśmy. Ciekawe, czy jest ich więcej, czy nie. Obstawiam, że mogą być gdzieś jeszcze poukrywane, ale nie wiem dokładnie gdzie. Ale widzicie, jeździliśmy koło tych zabawek tyle razy, tam na tym złomie i nie było jej widać, nie? W sensie, no nie rzucała się w oczy. A tu tak nagle, ach, akurat jednak była jakaś. A, słup. Ty, w ogóle te słupy to chyba są ze SnowRunnera skopiowane. Tak mi się wydaje. Bardzo podobne modele. Jak nie nawet te same. No ale dobra, zobaczymy co będzie. Przede wszystkim ten nieszczęsny most musimy zrobić, dlatego był trudny, widzicie. Czyli jednak był haczyk. A nie objedziemy tam, bo tam się nie da. Więc twórcy jednak przemyśleli. To jest gdzie? Tu. Tu, tu, tu. Jednak tu.
No, wykręć się tam ładnie, wykręć. No. <clears throat> Ale nie, tę zabawkę też jeszcze sobie podjedziemy i sprzedamy, bo no przyda się, przyda. Zawsze dziesięć tysięcy fajnie jak wpadnie, nie? No bo wiecie, trochę zarobiliśmy, ale jak teraz kupię te logi, no to znowu cztery tysiące stracimy i około chyba, bo ile? pięć logów? No, no to cztery tysiące. Także no niestety kaska się nas aż tak nie trzymie, no ale to też z mojego wyboru, więc nie narzekam aż tak. Czy to jest zabawka? Nie. A myślałem, że jeszcze jedną znajdę. Ale niestety. Aż tak dobrze być nie może. Szkoda. Oj. Zapatrzałem się tam znowu. Dawaj, przejedziesz. No. Przejedzie, a co nie, a co ma nie przejechać, nie? Na tych oponach to. Dobra, i skręcaj, skręcaj, bo strasznie ciężko skręcasz. To ma tak słaby skręt niestety, że mnie boli to do dzisiaj. Niby to nic takiego, ale boli. Dawaj, przez drzewo, jedziemy przez drzewo. O, pięknie. Co się będziemy bujać przez drogi, nie? Offroadem, a co? Niech się diesel trochę zaprezentuje, czy dobry, czy nie. A, i nie wiem tylko, czy my tu przyjedziemy? Dobra, jakoś przejedziemy. Chciałem sobie drogę skrócić, a wyjdzie na to, że jednak jej nie skrócę. Ale już trudno. Pojechałem, muszę teraz przejechać. Tam był piękny asfalt, a ja offroadem, widzicie. Ale to nic, dojechaliśmy, to najważniejsze. Heńka przepuśćmy, bo znowu będzie się pruł. Jak to on. Dawaj, Heniek, przejeżdżaj. No. I teraz tak, ile mamy tych desek? Pięć chyba tam było, nie? Bodajże pięć. Gdzie to jest? Gdzie to kurczę jest? Tu. Pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No już kurczę, lepiej to się nie mogło ułożyć, nie? Tak szczerze powiedziawszy. Jakoś tak do dupy trochę. Dobra. Od razu otwieramy. No i sobie je zbierzmy elegancko.
Dobra, i teraz opuśćmy. Bo tu nie ma co ich puszczać spacją, bo jak ja je puszczę, to one potem się potrafią odbić i wylecieć, wiecie? I nie lubię tego właśnie, żeby się tak działo. Yy, mula trzeba zmienić. Nie gadaj, że się dźwig. No już myślałem. Dobra. A wiecie co, skoro już mam mula zaczepionego, to pojedziemy sobie po tę zabawkę. Bo chcę ją sobie tu przywieźć, żeby o niej nie zapomnieć. A tamto od razu za chwilę zapakujemy i pojedziemy od razu potem zawieźć. Bo nie wiem, ile jeszcze tu nam misji pozostało na tej mapie. W sumie większość mamy zrobioną, bo już chyba z osiemdziesiąt pięć procent, więc... Zapewne te wieże i potem nie wiem, czy coś jeszcze zostało, czy to już będzie wszystko. Ciężko mi powiedzieć, tak szczerze. Ale chyba to będą ostatnie albo przedostatnie misje, więc... Dobra. Na szczęście tu jest blisko, więc szybko obrócimy w tej z powrotem. Oj. Okej, i tu sobie trzeba stanąć. Przełączymy się. I teraz jakoś to złapać. To będzie najtrudniejsze. No, dawaj, dawaj. Nie wiem, ile tu jest tych zabawek na mapie, ale chyba może być ich kilka. Dobra. I trójkę jeszcze. Aha, nie przypnę, bo ten, pojadę. Ale to nic. Myślę, że nie zgubimy. To ja klikłem? A, kamerę. Dobra. Zabezpieczony i możemy jechać, sprzedać to. No wiecie, dziesięć tysięcy jednak drogą piechotą nie chodzi, nie? A się przyda zawsze. Na przykład na spłatę tych rur. Plus jeszcze do, zostanie nam. Słyszałem też gdzieś, yy, że ludzie gadali, że są na jakiejś mapie beczki po czterdzieści tysięcy. Jedna. Ale gdzie to jest, to nie wiem. Trzeba będzie poszukać. Bo akurat te beczki by mnie bardzo interesowały swoją drogą. Bo skoro zabawki kosztują dziesięć, a co dopiero taka beczka czterdzieści, nie wiem, czy ona w środku jest jakimś uranem czy czymś, nie wiem. To jest różnica. Nie ma co. Dobra, nie wiem, czy to było na tym, czy na tym, nie pamiętam. Zaraz sprawdzimy tę teorię.
Yy. Ale chyba tutaj. Bo się coś miga. Ale ciężka ta zabawka. Kurczę. Dobra, i teraz yy, sklep, tak? Kup dwadzieścia pięć sztuk w składach budowlanych. Aha, tak, sprzedaj wszystko. No i dziesięć tysięcy nam wpadło. Pięknie. <clears throat> To mi się podoba. Czego tu więcej chcieć od życia, nie? Dobra, jeszcze te trzy zapakujemy sobie. Za siedemdziesiąt tysięcy już możemy coś sensownego kupić nawet. Tam jeszcze nie wiem dokładnie co, ale coś będzie można. Okej. No dawaj, dawaj. <clears throat> Dobra, i w dół. Dwie na raz chyba damy, damy radę. Co mamy nie dać? Nawet chyba trzy by... Nawet by się chyba trzy dało, wiecie? Ale ciężko, ciężko by było. Dobra. I w dół. Dobra. I teraz przełączamy się. I możemy jechać. No. Teraz nam się ładnie most uda zbudować bez problemu większego i chyba to będzie... Nie wiem, czy jeszcze jest gdzieś jakaś misja? Czekajcie. No i gdzie jest ten znacznik? Sobie wyłączę przy okazji. No i jedziemy. Oj, się znowu nie wykręcę tym klocem. To ma tak słaby skręt, że będę na niego narzekał chyba co odcinek. Mam, może ten kupny ma lepszy, nie wiem. Bynajmniej ten ma słaby strasznie. No. Ale pojedziemy, zobaczymy. Znowu Heniek jedzie, będzie trąbił. Albo coś gadał przez radio. Albo i jedno i drugie. Tak też można. Heniek jest ham. I na nas trąbi. Co zrobić?
No i to podmyło, czy to? Nie wiem. Czy to coś się nie załadowało? Nie jedź mi tu! Zostaw mnie w spokoju, ja tu jadę. Okej. Nie jest źle, nie wjechał we mnie. Bo byłby problem prawdopodobnie, aby w nas wjechał. I to duży. Chociaż mamy niby większy pojazd, więc możliwe, żebyśmy go przepchnęli bez większego problemu. Bo akurat ten ma dość dużo mocy. Dobra, i wykręć się ładnie. No, skręcaj! Kurde, to ma tak strasznie. Wiem, powtarzam się. Niestety się trochę powtarzam. Teraz, dobra. I teraz to było... Prawo bodajże? Chyba tak. Ale tu są dziury. Kurczę, blade. Kto takie dziury zrobił w leśnej drodze? No halo, dziki jakieś chyba. Albo woda. Ale przynajmniej nam ładnie słoneczko świeci, nie ma co narzekać. Zawsze mogło być gorzej, jak to się mówi. Dobra, i chyba cały czas tą asfaltówką teraz musimy jechać, z tego co pamiętam. Tylko niech to się troszeczkę rozpędzi. Bo to demonem prędkości to to nie jest. Tak, tam jest most. Okej. Czy tu nie będzie też jakiejś zabawki, bo takie bagno na środku, nie ma nic. Jest to troszeczkę podejrzane, może, może. Ale niestety nie widzę nic, co by mogło wzbudzić moje podejrzenia. A szkoda. Wiem, zachłanność na pieniądze, ale to jest bardzo fajna cecha. W sensie fajna. Kwestia sporu, bo z jednej strony tak, z drugiej nie. Niby nie powinniśmy się kierować w życiu pieniędzmi, ale i tak większość ludzkości kieruje się pieniędzmi, więc... Tak to jest ciekawie w tych czasach właśnie.
No. Przejazd mamy, to najważniejsze. Mogę wycofać. Oczywiście na słup, bo jakby inaczej. I patrzcie, to cofam bez wolnych. Ja nie wiem, co to na... za różnica jest, czy jadę na tych, czy na tych. Jadę tak samo szybko. Nieważne, czy używam niski bieg, czy, czy jego brak. Dobra. I lecimy z tą infrastrukturą teraz. To jest ta, wyślij. Dobra, idzie to jest tu. Pojedziemy sobie z nimi. Popatrzymy, jak jadą. Bo i tak więcej misji chwilowo nie mamy. Mówię, to już raczej będzie takie zakończenie mapy. Nie wiem, czy nam się dzisiaj uda to zrobić, czy nie, ale więcej misji chwilowo nie mam. Czy jeszcze jakieś tam wieże są do odbudowy? Też nie wiem, ale chyba gdzieś jeszcze jedna była. Czekajcie, zobaczymy od razu. Czy gdzieś jeszcze mamy wieżę? Ta jedna tu gdzieś była. Nie wiem co to, ale dobra. Ta jest odbudowana, południowa. A, ta nie jest odbudowana, widzicie? Więc jeszcze będzie jedna na pewno. I druga. Nie, ta jest odbudowana. Czy nie? Nie, coś tu jest. Tylko urwane, ale nie piszę, że jest do odbudowania, nie wiem. Jak to ma być. Zobaczymy, no. Choć obstawiam, że jeszcze no te dwie wieże pewnie będziemy musieli zrobić. Także trochę nas jeszcze czeka. Więc myślę, że w kolejnym odcinku byśmy je ruszyli. No chyba, że się mylę i to są ostatnie misje. Nie wiem. Mam to jakoś jak sprawdzić? Chyba średnio. Ale za to mamy teraz masę pojazdów. Trzy mule mamy, z czego jeden jest tylko mój. Nawet nie wiem, który. No dobra, niech tam dojadą panowie. A tu co stoi? Co to, to, to? A, ta, ta do wylewania maszyna, okej. Hmm. No i pytanie, co dalej? Hmm. Gdy ustępuje syczenie i trzaskanie, wyczuwasz, jak uśpione wieże nawiązują kontakt ze światem. Powraca potrzeba łączności, tak często brana za pewnik. A to wszystko dzięki tobie. No i pięknie. Ale jak ładnie statki płyną. Kurczę. Fajna zatoczka. Nie no, ładne animacje, ładne.
Czyli co? Chyba ukończyliśmy w takim razie kolejną mapę. Szczerze? Fajnie to wygląda. Oby w SnowRunnerze też takie zakończenia robili. Bo to mega fajnie wygląda. Mega mi się takie coś podoba. Fajnie to wygląda i jest takie ciekawe zakończenie, a nie takie puste.
Now that we have the tower parts, it's time to put them to good use and get these comms towers going.
Ha, jednak nie.
First one is the Western Radio Tower near Reedwood Bay, famous for its reeds and wood. I'm sure it's a charming resort. All it needs is a convoy with tower parts from the port. And then make sure the tower is connected to the nearest power station. Next one on the list is the Northern Radio Tower. You know what? It's quite close to the concrete plant, so you'll have no trouble finding it. All you need to do is send over a convoy of tower parts from the transit point. And last but not least, the Central Radio Tower. There's a piece of construction that needs transporting from the transit point to the tower. And that's all three towers. Go get 'em, Tiger.
No, trochę nam tych zadań narobiła, nie? Ile ich jest? Trzy. No to jednak jeszcze widzicie, mamy tych zadań troszeczkę, mamy. Przewieź obiekty. Okej, to to musimy zrobić, to to sobie zostawimy na kolejny odcineczek. Co tam jeszcze? Dostarcz pojazd. Skąd? Ale który pojazd? Co to za pojazd? Yy, mogę tym jechać, Azowem. Okej, fajnie. I trzecie. Infrastruktura. Która to? Bo się pogubiłem, ta. I gdzie ja mam tobą dojechać? Pokaż no. Że gdzie? A, że tam. Aha, i tam też nie mamy mostu. No tak. Chociaż w sumie mógłbym to o, o, o trochę oszukać i jechać naokoło, ale no nie wiem. Czekajcie. Tu, tu. Nie, dobra. Wiecie co? Wytyczę trasę i zrobimy sobie most w kolejnym odcinku. E, bo to okej, tam się da przejechać niby, nie? Ale tam będą znowu problemy i usuń ostatni punkt. Tam się da na pewno przejechać, to nie mówię, że nie. Tylko tam będą się bardzo zacinać, tego jestem akurat pewien. Bo oni tam zawsze mają jakieś problemy, że im się nie podoba jazda czy coś. Nie wiem. Tak to mają dziwnie ci nasze A I-ki, co tu kierują. Dobra, tutaj, tutaj.
I tak sobie musimy ją ładnie wytyczyć, żeby ją aby uruchomić i myślę, że w kolejnym odcinku sobie zakończymy jednak te trasy, bo nas oszukali i jeszcze jednak nie ma zakończenia. A myślałem, że to już jest koniec, tak szczerze. Bo to wyglądało na zakończenie. Ale nas jednak twórcy oszukali trochę. Nie spodziewałem się. A tu widzicie, takie niespodzianki. Tu ten ostry zakręt bym chciał poprawić. Okej, coś takiego. No na razie nie wyślemy, co prawda, ale mamy już trasę wytyczoną. Ta niech sobie jedzie. No i coś tu jeszcze mamy do zrobienia? Chyba te trzy cele, tak. Więc tak, mamy dostarczyć, dostarczyć i infrastruktura, więc w sumie to sobie zrobię niedługo. Tak, bo tu mamy nawet punkt i dwa drewna. No to by nam pasowało, wiecie? Bo tu raczej most na dwa drewna będzie. Co jest? Miałem przez chwilę, że mi gra zaczęła jechać sama z siebie do przodu. Trochę dziwne. No dobra, tutaj. Eee, a czemu to się tak dzieje? Nie wiem. To jest wąziutkie. O kurczę, a czemu? Czemu to tak jest, że jest nierówno? Nie rozumiem. Aha, czyli musimy mieć cztery kłady. No to już nie jest tak kolorowo jak tam, ale jakoś dam radę chyba. Bo betonowych płyt też nie mamy. Dobra, to bierzemy jednak drewno. Drewno bezpieczniejsze, wiecie? Jest znacznie bezpieczniejsze i łatwiejsze do zbudowania. Dobra. <clears throat> Więc wiadomo, w kolejnym odcinku zostały nam chyba, chyba ostatnie trzy misje, bo nie wiem, czy gra nas jeszcze czymś nie zaskoczy. Ale jeżeli tak, no to będzie to ostat-, ostatnia właśnie misja, nie? A propos tego. No, dobra, jestem tutaj. Więc dzięki, że byliście. Zostawcie suba, lajka i dzwoneczek. No i co? Słyszymy się w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się i cześć.